Cześć, witam Was serdecznie. Świąteczny poniedziałek. Chciałem Wam pokazać, jakie zmiany nastąpiły w tym akwarium. Otóż pierwsze co, nie ma już kotnika, a następne co, doszły yy, korzenie, które kiedyś już tu miałem. One mi jednak troszkę yy, brudziły wodę. Teraz po wygotowaniu, wyparzeniu, wymoczeniu długim czasie postanowiłem je umieścić jeszcze raz w tym akwarium. Tak on teraz wygląda. O, może oddalę w całej okazałości. I tak jak mówiłem, kotniczek już został zlikwidowany. Młody latorośl kubika został przeniesiony do innego akwarium. Tutaj mam nadzieję rozmnożyć tę, tą parkę tutaj na dole, tą żółtą i tego samczyka kolorowego tygrysiego. Tam jeszcze dwie są takie żółte. Jest tu też jeden samczyk endlerka i może coś z tego ładnego wyjdzie. Jeszcze dwie filtrujące krewetki żyją sobie tutaj. One już do, dość długo są, bo chyba z rok czasu. O, a młode kubiki zostały już przeniesione do tego akwarium. O, to tutaj, gdzie się leczył ostatnio prętnik, niestety chyba obrażenia miał zbyt duże, bo nie przeżył. A mianowicie zwolniło się miejsce, no to tutaj przyszły już młode rybki kubika. Żyją tu jeszcze trzy fantomy czarne, hmm. Kirysek pstry, dwie sztuki.
I titejki. I jeden zwinnik gdzieś się teraz schował. Poza tym jest także tutaj młoda bocja kupiona, bo niestety skądś przywlokłem ślimaczki. No ona tutaj tylko będzie do czasu usunięcia tych ślimaczków i w miarę jej wzrostu zostanie przeniesiona do większego akwarium. No myślę, że maluchy powinny się tutaj wychować i powinny być ładne z nich, z nich rybki. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłego poniedziałku. Do usłyszenia.